O, to już jest chyba bezpiecznie z tego co wiem. Tu powinniśmy byli być blisko farmy. Ta gra nocą jest całkiem inna. Na drodze nie ma mocnych potworów. No ja pamiętam, że większość wybiliśmy. Tak czy inaczej wolał...
Ty podły bandyto!
Ło, błąd! Błąd!
Alarm!
Ale źle.
Alarm! No biegnij!
Kurde, ja nie wiem, czy oni teraz nie będą cały czas do mnie tak agresywnie nastawieni. Oj, się skupiłem na tym.
Teraz cię mam.
Kurde.
Alarm!
Kurde, szczerze powiedziawszy, nie wiem co teraz.
Alarm! Dorwę cię jeszcze!
Dobra, będę musiał uważać na tamto miejsce w takim razie i chyba tam się nie będę raczej zbliżać. Z tego co wiem, chyba tam fabuły za dużo nie będę miał. Chciałem się tam przespać. Zwój zapomnienia, ale tam... No nie wiem właśnie ilu, ilu z nich dostało. Ilu z nich będzie twierdziło, że jestem tym, zbirem. No dobra, mogę użyć. Gdzie to było? Nie pamięć. Siódemka. Czy to działa z takiego zasięgu dużego?
Hej, ty! Z powrotem.
Mój wybawca i z tymi dwoma kopniętymi bra...
Kurde, tam mocno wjechałem na tamtą farmę. No dobra, idę do miasta. Nie będę się nimi zajmował teraz. Chyba że tam było łóżko. Nie, nie wiem, czy było łóżko. A.